Olku, Olek Klepacz, Formacja Nieżywych Schabuff, 25 lat minęło, jak w tej piosence z 40-latka, którą napisał Andrzej Rosiewicz, jak jeden dzień.
No w zasadzie tak, bo odpowiem Ci też, nie liczę godzin i lat. I to jest taki moment, kiedy żeśmy sobie uświadomili, że 25 lat minęło, ale też nie robiliśmy z tego jakiejś niesłychanej celebry. I nie jest to jakiś moment taki, który zasługiwałby na to, żebyśmy z tego powodu na przykład nagrali zupełnie nowe rzeczy. Powodem do nagrania zupełnie nowych rzeczy jest ten ciągły pęd, który jest tam gdzieś jeszcze cały czas w nas, mam nadzieję, na tyle interesujący, że te nasze piosenki są w dalszym ciągu puszczane w radiach i kupowane przez naszych fanów. Natomiast no, nie widzę podstawy do tego, żeby budować Olimp wokół tego, prawda? 25-lecia, bo za chwilę będzie 30-lecie. To 5 lat i to tak minie. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu będziemy grali.
Olku, jedna z pierwsza chyba płyta, no nie kupiłeś sobie samochodu, jak skończyliście tą płytę, nie kupiłeś sobie nawet mieszkania, ani niczego takiego, coś zupełnie innego.
Jest to muzyka. Muzyka i sztuka nigdy nie była to w przeciwieństwie do tego, jaki jest powód pojawiania się w tej chwili młodych ludzi w sztuce, w muzyce i w sztuce ogólnie pojętej. To jest kwestia gdyby kolejnej drogi, znaczy kolejnego sposobu na zarobienie pieniędzy i na zaistnienie w świecie. A gdyby pretekstem do tego, że zaczęliśmy grać, była chęć opowiedzenia ludziom o świecie, który jest w naszych głowach, podzielenia się z ludźmi, z publicznością, naszym punktem widzenia. I po to powstał ten zespół, po to gramy i cały czas jak gdyby to jest główna idea, która nam towarzyszy. Może dzięki temu jesteśmy...
Znaczy nie chciałem powiedzieć o tym, że to jest, że robisz to dla komercji, ale o takiej anegdocie, która była związana z tą płytą. Teoretycznie, jeśli powinna wydana płyta, prawda, na całym świecie, no to byłyby jakieś garze, a ta garza starczyła na niewiele wtedy.
O ile pamiętam, to ja sobie kupiłem za to dżinsy wtedy. To chyba tak było w Peweksie zresztą, za bony. A wtedy byliśmy rozliczani za ilość minut przegranych na płycie. De facto był pan, który przeliczał każdą minutę istnienia instrumentalnie, wokalnie, jak zwał, tak zwał. No i później z tego tytułu, bo nagrywaliśmy tą płytę dla Polskiego Radia, otrzymywaliśmy wypłaty. Ale to było tak nieistotne i to było tak jak gdyby zupełnie nieważne, bo w tamtych czasach, były to lata 80., to tak naprawdę rzadko kto sobie wyobrażał, że można z tego żyć i można funkcjonować, utrzymując się z muzyki czy ze sztuki.
Tak.
To było za darmo, było wszędzie dostępne. Teraz jest jeszcze bardziej dostępne, bo jest internet, co dzięki Bogu z korzyścią dla publiczności, bo może sięgać dokładnie po to, po co chce sięgać, a nie po to, do czego jest zmuszana, czy też w jakiś sposób reklamowo indoktrynowana. Także ja absolutnie nigdy nie patrzyłem na to, co robię i to moi koledzy robią przez pryzmat pieniędzy.
Ale jest też, masz taki, powiedziałeś w jednym z wywiadów, niedościgniony wzór. I piosenkę tego człowieka zaśpiewałeś na swojej solowej płycie. I powiemy naszym widzom, że też zaśpiewasz w Częstochowie tę piosenkę, że chciałbyś ją zaśpiewać. A przynajmniej powiedzmy o tym człowieku, bo to jest taki wzór niedościgniony twój.
No właśnie tak. Pretekstem do tego naszego dzisiejszego spotkania jest nasz koncert 29 listopada, andrzejkowy koncert Formacji Nieżywych Schabuff i Orkiestry Częstochowskiej Filharmonii. Rzeczywiście 10 lat temu albo 15, nie pamiętam kiedy to było, mieliśmy już taki romans z orkiestrą naszą częstochowską pod dyrekcją wtedy dyrygował nami Tomek Chmiel, aranże zresztą napisał i teraz też będzie to miało miejsce. Tomek Chmiel w dalszym ciągu jest odpowiedzialny za całą stronę orkiestracji i za tą naszą korelację, która mam nadzieję się wydarzy i będzie skutkowała czymś wyjątkowym. I zastanawialiśmy się nad tym, co przygotować takiego, co oprócz naszego normalnego repertuaru, też jak gdyby w orkiestracji i przy udziale orkiestry symfonicznej będzie to wyjątkowe. I pomyśleliśmy, że oprócz tych normalnych naszych normalnych piosenek, które gramy na co dzień, zagramy piosenkę wybitnego artysty, wybitnego twórcy Marka Grechuty. Piosenka nazywa się Dni, których nie znamy, ma tytuł nosi taki. I ja rzeczywiście tą piosenkę nagrałem na swoją solową płytę, którą wydałem w zeszłym roku. Natomiast tu koncert Formacji Nieżywych Schabuff i pomyślałem, że to będzie cudowny akcent, jeśli zagramy piosenkę, która jest tak naprawdę dla mnie, cała postać artysty pod tytułem Marek Grechuta to jest kompletny artysta. To jest niedościgniona dla mnie ikona muzyki polskiej. No i zagramy Dni, których nie znamy Marka Grechuty jako puentę na koniec. To jest, wydaje mi się, będzie dla mnie niezwykłe przeżycie. Myślę, że dla publiczności będzie to również duże przeżycie.
Jeszcze wróćmy do tej właśnie solowej płyty Neurotyki. Powiedziałeś, że troszeczkę pokazujesz swoje intymną stronę, troszeczkę, delikatnie gdzieś ją pokazujesz w tej solowej. Kto jeszcze nie ma tej płyty albo nie słuchał, to warto posłuchać. Odkrywasz się gdzieś troszeczkę w tej płycie. Gdzieś drugi.
Znaczy nie, to jest taka moja bardzo intymna, neurotyczna podróż, którą sobie zafundowałem po 20 paru latach grania z jednym zespołem, w jednej grupie ludzi, gdzie tak naprawdę to jest formacja Nieżywych Schabuff, to jest małżeństwo, to jest żona. A Neurotyki, moja solowa przygoda, to jest kochanka, to jest coś, co sobie zafundowałem z pełną premedytacją, żeby pokazać też nieco inne oblicze mnie samego, po prostu najlepszym słowem nieco inne oblicze mnie samego. No natomiast, tak jak mówię i tak jak powiedziałem, akcentem jedynym na tym koncercie będzie piosenka, to właściwie też ja też jako Olek Klepacz sięgnąłem po tą piosenkę, więc tutaj wspólnie z moim zespołem sięgniemy po tą piosenkę, niezależnie zupełnie od tego, że zrobiłem ją na swojej solowej płycie.
19 utworów. Pierwszy klip się już ukazał promujący tą płytę. Jeszcze płyty nie ma, bo tak jak mówisz, będziesz nam dawkował emocje kochankowie na czasie, to już możemy nawet na stronie oficjalnej klip zobaczyć.
Jeszcze płyty nie ma. Mhm.
Co nam będziesz dawkował dalej, Olku? I kiedy zobaczymy te 19 utworów na krążku?
Wiesz co? My pomyśleliśmy sobie tak, że po sporej dawce piosenek, którą z Wojtkiem napisaliśmy pod szyldem Formacja Nieżywych Schabuff, trzeba teraz jak gdyby odnieść się do tych wszystkich rzeczy, które nas kształtowały muzycznie, czyli do tych wzorców i do tych kapel, do tych zespołów, które spowodowały, że przez całe swoje dotychczasowe życie pisaliśmy takie, a nie inne piosenki. I ta płyta, Eklektosfera, a może Elektrosfera, zobaczymy jeszcze, eklekto bardziej adekwatnie, bo chciałem zrobić z eklektyzmu pewnego rodzaju wartość. Czyli każda z piosenek ma być osobną podróżą w odmienny świat. Będziemy podróżować przez, począwszy od Joy Division, przez Cure, przez całą muzykę lat 80., przez te wszystkie kapele, które mnie ukształtowały i Wojtka. Także myślę, że na tej płycie, której jeszcze nie ma, a na którą cały czas pracujemy, znajdziemy wiele różnych gabinetów, w których będzie można się oddać emocjom z tamtych czasów i z takich różnych środowisk emocjonalno-artystycznych. Ja uważam, że w tej chwili świat jest tak szybki, jest taki duży przepływ informacji, że musimy niezwykle intensywnie pracować, żeby skupić uwagę słuchacza i zabrać go w tak długą podróż. Mówiłeś, że 19, no nie wiem, czy to będzie aż 19 piosenek.
Znaczy tak tyle znalazłem taką informację może.
Zobaczymy, jak to, bo ja wolę, żeby to było 6 tych piosenek, niż 19 byle jakich piosenek, które po prostu mają spełnić tylko i wyłącznie.
To będziemy czekać, ile wybierzesz.
Zobaczymy, bo jest jakaś pula piosenek, które Na pewno też tu w Filharmonii w Częstochowie 29 listopada zagramy trzy zupełnie nowe, premierowe piosenki, nasze autorskie. Oprócz piosenki Kantego Pawluśkiewicza i Marka Grechuty, Dni, których nie znamy, to będą Kochankowie na czasie. To jest też premierowa piosenka. Będzie piosenka Między słowami, którą właśnie jutro jadę nagrywać wspólnie z Anią Dereszowską, którą zaprosiłem do tego projektu, do tej piosenki, bo tak jak powiedziałem, każda z tych piosenek to jest osobna bajka, osobna historia. I to też taka podróż w świat poniekąd filmu, bo ja chciałem, żeby ten podmiot liryczny piosenki nie był bezpośrednio związany z moją osobą. A poprzez zaproszenie Ani Dereszowskiej będziemy wspólnie za nią podróżować po przestrzeni, która może być równie dobrze scenariuszem filmowym, prawda? I dlatego Ania zaistnieje w tej piosence. Jutro to będziemy nagrywać. I myślę, że zagramy jeszcze piosenkę Poranki. I to jest taki bardzo, to jest taka opowieść o powtarzalności w życiu, o tym skarabeuszu, który jest symbolem wschodzącego słońca i zachodzącego słońca, czyli o czymś powtarzalnym, o czymś, co nas w pewien sposób determinuje, obciąża, a jednocześnie daje świadomość, że jutro będzie nowy dzień, że jutro tak naprawdę wszystko się może zdarzyć. I o to chodzi w tej piosence.
Powiedziałeś, że 25 lat to nie będzie jakiejś specjalnej celebry z tego powodu, no jest to data po prostu.
Znaczy tą celebrą będzie ten koncert tak naprawdę.
Ten koncert, ale to jest też okazja do spotkania się tak naprawdę z częstochowską publicznością w trochę innym anturażu, prawda, w trochę innych aranżacji.
Tak.
To coś wyjątkowego i na to serdecznie po raz kolejny zapraszamy. A taką siłę do pracy daje ci też to, że mówisz, że gdzieś sobie chciałeś zachować pierwiastek dziecka, bo dziecko jest takie niewinne.
Mhm.
To też daje taką siłę, motywację pewnego rodzaju?
Myślę, że każdy artysta nosi w sobie przynajmniej 50% dziecka, tej naiwności, tej otwartości, tego braku uwarunkowania kulturowego, który jest tak naprawdę najistotniejszy przy tworzeniu czegoś, co jest osobliwym punktem widzenia. Bo taki punkt widzenia jest jak gdyby najistotniejszy w sztuce. Osobliwość, oryginalność, wyjątkowość. Dzieci mają w sobie taką pewną cudowną czystość. Dzieci weryfikują osoby natychmiastowo, prawda? Czują emocje, odbierają świat emocjami. Po to między innymi też powstało nasze, mojej żony przedszkole.
No właśnie, przedszkole, bo ty też mówiłeś mi kiedyś, że to jest też taka trochę teraz odskocznia, że to tam z tego takiego szalonego świata tam przyjeżdżasz, pomagasz trochę i gdzieś też się odstresowujesz. I to tak jakby...
Ja tam jestem, ja tam cały czas robimy tam ten mój autorski program pod tytułem Spotkania z artystami.
Wybitnymi artystami sceny polskiej. Zapraszam mnóstwo ważnych osób w moim życiu ważnych. Myślę, że dla polskiej kultury ważnych. Był Sebek Karpiel-Bułecka z Zakopera, był Majka Jeżowska, Tomek Sekielski. Teraz właśnie Ania też Dereszowska, mam nadzieję, będzie naszym gościem i nasze dzieciaki będą miały okazję korelować z nią i dowiedzieć się, jak to się stało, że ona jest tą osobą, którą jest. A odpowiedź jest bardzo prosta. W każdym artyście, wybitnym artyście jest mnóstwo dziecka. Więc nie ma kłopotu zupełnie z tą korelacją między naszymi dzieciakami a artystami, którzy przyjeżdżają i którzy dokładnie dostają to, co mają w sobie, czyli dostają potwierdzenie, że jest w nich dziecko. A to przedszkole powstało po to, żeby zachować w dzieciach dzieci. My tam nie kształcimy de facto wybitnych artystów, bo te dzieciaki być może staną się wybitnymi artystami, ale musimy stworzyć im ku temu odpowiednie warunki. Przedszkole powstało po to, żeby stwarzać każdemu dzieciakowi, który do nas przyjdzie, możliwość bycia sobą, bycia osobą otwartą na świat. Teraz zresztą przystąpiliśmy do znakomitego programu Comenius, który jest programem ogólnoeuropejskim i będziemy mieli szansę pokazać naszym dzieciakom Europę.
I to przedszkole się nie rozrasta, bo ono jest przy ulicy Łódzkiej i ten budynek ma swoje ograniczenia.
Mhm.
A gdzieś tam wyczytałem, że coraz, coraz mniej miejsca się robi.
No mamy rzeczywiście, to znaczy, no tak, rzeczywiście mamy ograniczoną ilość miejsc, stąd zainteresowanie jest duże. To jest rzeczywiście praca Judy Moska, mojej żony, która traktuje to przedsięwzięcie jako pasję. Ja mam swoją pasję, muzykę, a przedszkole też oczywiście jest w jakimś sensie, spełnia moje marzenia. Natomiast to jest przede wszystkim pasja mojej żony. Ona wprowadza tak nieschematyczne działania dydaktyczne. Zresztą praca całego zespołu. My niesamowicie dużo czasu poświęcamy na to, żeby spotykać się z naszymi wychowawcami, z nauczycielami i żeby zarażać ich ideą bycia niekonwencjonalnym, bycia niestereotypowym, bo to się przenosi później na dzieci. Dzieci, mam nadzieję, że nasi absolwenci są absolutnie otwarci i chłonni świata. Nie nawet wiedzy. Wiedzę to jest oczywiste, ale chłonni świata i nie są uwarunkowani kulturowo, bo dajemy im pełen pakiet propozycji emocjonalnych do wyboru. I to jest jak gdyby kwintesencja.
Kiedyś taki projekt był, chyba 2 lata temu, Bajki. Ty czytałeś bajkę, ale też była jedna bajka, którą przeczytała dość wyjątkowa pierwsza dama, ale w fajnym miejscu.
Pani prezydentowa Komorowska, tak. No, powiem szczerze, że cały projekt bajek edukacyjnych to jest osobna historia, czasu by nie starczyło, ale to jest takie moje oczko w głowie, bo dla mnie strasznie istotny jest ten cały proces inkluzji, czyli akceptacji, żebyśmy się jako ludzie, to są trywialne rzeczy, ale żebyśmy się naprawdę szanowali i kochali. A dlatego powstał projekt bajek, żeby uświadomić, żeby sprowokować do dyskusji na temat tego, że jesteśmy cudowni odmiennością, inni, jesteśmy kolorowi, jesteśmy i to, że ktoś jest w jakiś sposób, słowo upośledzony jest złym słowem, jest inny, nie znaczy, że jest winny.
Inny.
Projekt bajek powstał po to, żeby sprowokować dyskusję na tym podstawowym gruncie, jakim jest rodzina, jakim jest cała przestrzeń edukacji, na temat niepełnosprawności, na temat akceptacji, nie tolerancji nawet, bo tolerancja jest słowem dla mnie słabym, jeśli chodzi o wzajemną korelację, bo tolerować można wiele niedogodności, natomiast akceptować to już jest ten stan, który jest zupełnie inny, prawda?
Takie wyższe.
Taki wyższy, dokładnie. Rzeczywiście zaprosiłem moich przyjaciół, wybitnych też, wybitne osoby, między innymi pani prezydentowa Komorowska, byłem w Belwederze, nagrywaliśmy bajkę w alkowach, bo w sypialni pani prezydentowej. Pan prezydent nas odwiedził i z taką dwuznacznością stwierdził, no to teraz będzie nas najdroższa tu już troje. <laughs> A to są bardzo dobrzy, ciepli, mili ludzie, przynajmniej w aspekcie bajek ja otrzymałem samo dobro od pani prezydentowej. Nie mogę też nie wymienić innych postaci, takich jak Szymek Majewski, jak Marcin Prokop, Muniek Staszczyk, Natalia Kukulska, Majka Jeżowska, Olga Bończak i jeszcze wielu, wielu innych.
To fajnie brzmi taki rock'n'rollowy jak Muniek Staszczyk czytający bajkę.
Znakomicie, Zygmunt przeczytał bajkę o pszczołach, które mają problemy i z tą jego cudowną wadą wymowy. Wiesz, stare pszczółki przyleciały i wiesz, to było takie rzeczywiście urokliwe.
Jest szansa na to, że coś jeszcze takiego powstanie?
No właśnie, wiesz co, ja cały czas walczę o to, żeby, i tutaj muszę podkreślić zaangażowanie, udało mi się zaangażować w ten projekt Ministerstwa Edukacji Narodowej i nasze bajki będą najprawdopodobniej taką pomocą dydaktyczną, prawda? My tu w Częstochowie, dzięki naszemu Urzędowi Miasta, wydrukowaliśmy też kilkadziesiąt, może nawet kilkaset, dokładnie nie wiem, egzemplarzy. Zrobiliśmy spotkanie u nas w przedszkolu, zaprosiliśmy wszystkie przedszkola publiczne i niepubliczne do nas i rozdaliśmy tą książkę.
Jak gdyby ciesząc się, że taka pomoc dotrze do miejsc i będzie takim pretekstem, pomoc dydaktyczna, czyli na podstawie tych bajek można sprowokować dyskusję na temat, prawda? Czy ktoś, jeśli nie ma ręki, czy też jest daltonistą, czy też jest autystyczny, zasługuje na to, żeby... Jest jeszcze takie hasło, które chciałbym zapodać Państwu i być może powstanie wokół tego jakaś piosenka. Mów do mnie, nie o mnie. Zresztą zrobię sobie taką koszulkę. Mów do mnie, nie o mnie. To jest niesłychanie nośna treść pod tymi słowami się kryje, bo tak naprawdę jesteśmy przyzwyczajeni do tej fasadowości, do tego mówienia tylko i wyłącznie o powierzchowności. Nie zaglądamy wewnątrz, nie staramy się poznać ludzi, nie staramy się poznać ich w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu, z całym anturażem ich kompleksów, ich niedoskonałości i tych rzeczy, które są na firmamencie na fladze niesione jak gdyby. Więc no, jak gdyby działam na wielu płaszczyznach i wszystkie te działania przynoszą mi ogromną satysfakcję i jestem szczęśliwy, że zresztą myślę, że wielu rodziców z naszego przedszkola będzie na koncercie. A to będzie dla mnie też duże wyzwanie, bo będę tam, jestem pedagogiem z wykształcenia, w związku z tym jak gdyby moi rodzice również, więc dźwigam to bierzmo, jeśli można tak powiedzieć, edukacji i kaganek wiedzy w jakiś tam sensie jest mi nieobcy. Ten koncert, bo podróżujemy po różnych rejonach, a pretekstem jest koncert, to jest wyjątkowa podróż, którą sobie zafundowaliśmy wspólnie z Częstochowską Filharmonią.
Z koncert, tak.
Ja myślę, że to też poszerzy nasze horyzonty. Usłyszymy nagle dźwięki, oczywiście no, po próbach, ale usłyszymy dźwięki i aranżację naszych piosenek.
I właśnie to jest jedna rzecz, bo jeden z członków formacji po której stronie zagra?
Mówisz o...
No, jeden z członków formacji tutaj na co dzień jest w Filharmonii Częstochowskiej.
No tak, Marcin będzie miał podwójną rolę. Marcin Serwaciński jest bębniarzem moim formacji Nieżywych Schabów od zawsze, a tutaj też, no nie, no będzie grał z nami.
Tym razem nie z Filharmonii.
Nie, znaczy też z Orkiestrą Filharmonii, no ale myślę, że tym łatwiejszy będzie ten kontakt między nami, bo on będzie takim pomostem.
Filharmonia.
Te światy są jednak trochę hermetyczne i takie koncerty są też między innymi po to, żeby się otwierać i żeby znajdywać wspólny mianownik. Marcin, myślę, będzie pomagał nam zakorelować z muzykami orkiestry, a muzycy orkiestry będą mieli też taki przycisk w postaci Marcin Serwaciński, który jest tu i tam jedną nogą. Taki pluralizm będzie, prawda?
Dobrze, zapraszamy 29 listopada Filharmonia Częstochowska, wyjątkowy koncert w fajnym okresie, okresie andrzejkowym, więc też jest taka jakby naturalna konieczność zagospodarowania swojego wolnego czasu w fajny sposób.
Pośpiewamy na pewno razem, wiesz?
Pośpiewacie.
Pośpiewamy razem z publicznością, bo ja...
A my jeszcze może nas zaprosić jeszcze na próbę przed, to troszeczkę podgrzejemy atmosferę, bo to już myślę, że nasza rozmowa, nawet jak była najlepsza, to próbka tego, co będzie można usłyszeć, myślę, że będzie jeszcze bardziej zachęcała chyba naszych widzów.
No rdzeniem naszego spotkania jest tak naprawdę sztuka, muzyka, więc zapraszam Państwa na spotkanie z nami w aspekcie muzycznym, bo to jest dla mnie priorytet, to jest dla mnie najistotniejsze. Formacja Nieżywych Schabuff symfonicznie, nawet nasz znak graficzny FNS kończy się literką S, symfonicznie, czyli coś w tym jest.
Dzięki.
Bardzo dziękuję.
Na krawędzi dnia za 20 lat miałem być z bukietem słów. Książki, płyty, nóż, spakowane dni w walizeczce z nalepkami. Ty i tylko ty, świat bez granic dróg, piersi jak bezludne wyspy. Zamotałaś nas w czarodziejski czas swoim ciałem, poetami. Nie mam słów, które chciałbym ci powiedzieć. Nie mam słów, które chciałbym ci powiedzieć. Za 20 lat na krawędzi dnia miałem być z bukietem słów. Chłopiec z tamtych lat naturalnie zgasł, przedawkował Munka krzyk. Czarodziejski czas, wyspy ciała smak nie wracały bez morfiny. Nie znalazłem słów, którymi bym mógł zatrzymać czas dla mojej dziewczyny. Nie mam słów, które chciałbym ci powiedzieć. Nie mam słów, które chciałbym ci powiedzieć.
Ja nie mam słów, które chciałbym ci powiedzieć. Ja nie mam słów, które chciałbym ci powiedzieć.